Witajcie, dzisiaj zagramy T pięćdziesiąt cztery. No i powiem wam trochę historii na temat niego. Mm, zaczynam. Niewiele jest... No, T pięćdziesiąt cztery był to pierwszy czołg podstawowy, jaki wszedł do uzbrojenia Z S R R. Mm, a doszło do tego podczas, podczas bitwy nad Łukiem Kurskim. W jej trakcie po raz pierwszy doszło do starcia między najnowszymi niemieckimi czołgami, takimi jak Tiger jeden oraz Panzerkampfwagen pięć Panther, radzieckim T trzydzieści cztery siedemdziesiąt sześć. W wyniku walk wyszło jednak na jaw liczne wady wszystkich wspomnianych wozów. Niemieckie czołgi okazały się zbyt skomplikowane i bardzo awaryjne, a radzieckie T trzydzieści cztery siedemdziesiąt sześć za słabo uzbrojenie, aby przebić pancerz niemieckich wozów, a ich opancerzenie nie było w stanie zatrzymać pocisków kalibru osiemdziesiąt osiem i siedemdziesiąt sześć. No i w styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku ukończono pierwszy prototyp oznaczony, oznaczony oficjalnie T czterdzieści cztery W lub T czterdzieści cztery B. Pojazd różnił się jednak od seryjnych T czterdzieści cztery jak bardzo, tak bardzo, że nieoficjalnie zaczęto określać go jako T pięćdziesiąt cztery. Czołg zachował ogólny kształt kadłuba, ale jego pancerz znacząco zgrubiono, pogrubiono. Natomiast wieża otrzymała pierścień o średnicy tysiąc osiemset milimetrów. Ponadto zmianie uległy układ kół i jezdnych, gąsienic i wiele drobnych elementów konstrukcyjnych. jedenastego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku rozpoczęto trwające do czternastego kwietnia próby poligonowe wozów Kubinca pod Moskwą. Pierwsze wnioski płynące z testów były bardzo pozytywne, chociaż zauważono sporo drobnych wad konstrukcji, które należało poprawić. W lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku ukazano drugi prototyp, który ze względu na ilość zmian już oficjalnie nazwano T pięćdziesiąt cztery. Chociaż dalej w do-, dokumentacji stosowano oznaczenie obiekt sto trzydzieści sześć. Takie samo jak w przypadku T czterdzieści cztery. Dopiero rok później, w lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego, oznaczenie zmieniono na obiekt sto trzydzieści siedem.
Drugi prototyp rozpoczął natychmiast próby poligonowe, który przebieg, przebieg był zadowalający, ale cały czas pojawiały się kolejne elementy wymagające poprawy. Mimo to dwudziestego dziewiątego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku rząd Z S R R oficjalnie nakazał przyjęcie czołgu T pięćdziesiąt cztery do uzbrojenia. Przed ukończeniem finalnego prototypu. Do połowy tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku przeprowadzono dalsze próby prototypów oraz wozów przedseryjnych, które zaowocowały kolejnymi przeróbkami. Pierwsze seryjne T pięćdziesiąt cztery oznaczono jako model tysiąc dziewięćset czterdziestego, tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego, czyli to jest, to jest ten, tak wyglądał, lub T pięćdziesiąt cztery jeden. Ukończono podczas koniec, pod koniec tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku czołg różnił się od prototypów głównie za sprawą nowej wieży ze specyficznym podcięciem z tyłu. No tutaj jest to podcięcie takie, nie? W tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku pojazd trafił do jednostek liniowych, gdzie okazało się, że większość wozów jest niesprawna albo nie posiada pełnego wyposażenia. Rozpoczę-, rozpoczęte natychmiast przeglądy wskazywały, że fabryki były totalnie nieprzygotowane do uruchomienia produkcji czołgów i wysypa-, wysyłały do jednostek tylko częściowo ukończone pojazdy. W styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku wstrzymano produkcję nowych wozów T cztery, T pięćdziesiąt cztery. Wrócono do fabryk na naprawy i doposażenie. W trakcie prac wprowadzono kolejne poprawki w konstrukcji wozów, co zaowocowało powstanie nowej wersji czołgu oznaczeniem T pięćdziesiąt cztery model z tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego. Czy to już jest ten model? Już ta wieża jest tak bardziej podobna do tego, tylko ma ten ścięcie tak samo jak tamten. I to był model T pięćdziesiąt cztery dwa, nazwano go. Dopiero w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku rozpoczęto seryjną produkcję docelowego T pięćdziesiąt cztery, oznaczono jako model tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty pierwszy, czyli T pięćdziesiąt cztery trzy. I to już jest ten na samym końcu. Z tą docelową wieżą. Nie ma już tego ścięcia. I wieża już tak normalnie wygląda, nie?
No i koszt budowy jednego czołgu wynosił trzysta pięćdziesiąt siedem tysięcy siedemset pięćdziesiąt pięć rubli, czyli około sześćdziesiąt sześć tysięcy pięćset sześćdziesiąt dolarów. Współcześnie około sześćset pięćdziesiąt pięć tysięcy dolarów. Pozbawione większości wad wcześniej wozów oraz wyposażenia w nowe wieże bez podcięcia z tyłu. No tutaj już nie ma tego podcięcia, co było w modelu z tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego i czterdziestego dziewiątego. Czołg szybko zas-, zastępował w jednostkach bojowych, pamiętajcie, drugą wojnę światową tysiąc T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć. No i to, to jego cała historia. Znaczy, mógłbym jeszcze więcej tego czytać, ale nie chcę was zanudzać. To jest ten T trzydzieści, T, T pięćdziesiąt cztery z czterdziestego dziewiątego. A jak widać, to jest pierwszy czołg. No, trochę to nie jest, to nie jest zrobione tak po kolei, nie? Bo jest tysiąc, z tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego, później z czterdziestego siódmego i później ten najnowszy z pięćdziesiątego pierwszego. No. I tak to wygląda. No nie mam go jeszcze w pełni wybadanego. To jest w miarę nowy czołg, ledwo co go wybadałem. Ale weźmiemy do tego jeszcze T czterdzieści cztery sto. T czterdzieści cztery sto to jest... No jest to, to jest, to jest T czterdzieści cztery, ale działo mu jest to samo, co jest na T pięćdziesiąt cztery. Tylko różni się tym, że tutaj nie ma tych pocisków sabotów. Są same A P, no, A P C B C. No, jest jedyny podkalibrowy. A w tym to są już te pociski, to, to, to już u nich nowsze, nie? No, czyli saboty, tylko saboty. Ale dobra, nie będę wam już zanudzał, widzimy się w pierwszej bitwie. Witajcie, gramy teraz na Jezioro Ara-, Aralskie na podboju, bitwy realistyczne. No tu jedno jest taki mid-tier. Wezmę tak z sześć tych pocisków. Bo jeszcze w ogóle nie grałem tymi sabotami, no to wezmę same saboty. Internet. I ja będę chciał się dostać. Będę chciał się dostać tutaj gdzieś w te rejony.
Tam będę mógł fajnie sobie, będę mieć przestrzał na punkt A. Chyba. Tak średnio lubię tą mapę. Ale moje wrażenia na tym czołgu są na razie wyśmienite, tylko to jak ty rzuci na full up tier i są tam te wyrzutnie pocisków P P K albo no przeważnie to są te, te szwedzkie. Tam jest ten U D S trzydzieści trzy chyba, dobrze pamiętam. No i te ich kołowce, te, te malutkie, te trójki choby. Tylko z tymi dwoma działkami to jest też takie wkurzające te czołgi. Oraz niemieckie leopardy, no. Jak rzuci nas na down tier, to tu mamy spokojnie, tygrysy nas nie umieją przebić. No już leopard zniszczył nam jednego.
Uwaga na wskazany kwadrat. Sojusznicy przejęli strefę.
Myślałem, że stąd coś będzie widać, ale to trochę średnio z tą widocznością stąd. To jest to E B R zniszczony. O, leopard jest. No to po nas. Myślałem, że to leopard, a to S T V, no i tak trochę w przednią płytę zeszczeliłem. Ja mam podwójne użycie, to wezmę jeszcze raz go, ale zmienię pociski te. Dobiorę trochę tych pocisków. Kurde, myślałem, że ta bitwa mi trochę lepiej pójdzie. No nie będę tak ginąć. Znaczy, nie będę ryczał po tej grze, bo to była moja teraz wina. Mogłem przymierzyć trochę lepiej w tą dolną płytę tego S T V.
Uwaga na wskazany kwadrat.
Jak chcecie, to możecie się pochwalić, co dostaliście z, z tych skrzynek, co były. Tam były samoloty, czołgi i statki chyba pierwszoerowe. Choć nie wiem, czy to były same pierwszoerowe. Choć nie, bo tam był X, X F, pięć F, czy jakoś tak tam był. Ten z trzeciej ery amerykański. Ja dostałem tego niemieckiego pierwszoerowego. H pięćdziesiąt jeden B dwa chyba. Brytyjskiego bombowca. I pierwszą erową francuską samolot to jest z tymi dwoma dwudziestkami. Nie wiem, jak się nazywał, ale...
Uwaga na wskazany kwadrat. Tylko tak dalej, a wygramy. Sprawdzić mapę.
O, o, dostaliśmy. No, no co to było? Podejrzewam, że to był... To był Leopard. Czy to był Leopard, to ja sam nie wiem. Czy to był ten S T V? S T V osiemdziesiąt jeden.
Uwaga na wskazany kwadrat.
Mm. No też moja wina. Mogę się popatrzeć. E, Tiger dwa. Aura. Witajcie na opuszczonej fabryce. No, oczywiście T pięćdziesiąt cztery czym innym. No i tutaj już można rzucić właśnie na to, co, czego bym nie chciał. Czyli na, na A T G M, czy P P K, wyrzutnie. Jak zwał, tak zwał.
Gramy jeden punkt. Hmm, gdzie pojechać? No to ja jadę... Nie wiem, bym pojechał tam, gdzie przeważnie jest punkt A. Tylko nie wiem, co teraz mam robić, bo tak... A mogłem wziąć full te... te saboty, bo... Kurde, przyciski mi się mylą. Czy to helka? To jest, to nie jest nasza helka.
Sojusznicy przejęli strefę.
Mardera sobie już nie ma. Z nami. Drugiego Mardera też już z nami nie ma. Mimo że to uptier, ale już gra wychodzi na lepsze niż ta pierwsza. O. Jak ta runda mi jeszcze dobrze pójdzie. O, wyrzutnia A P D S-ów. Trzy wyrzutnia pocisków P P K. O! No. Izraelski czołg. Muszę się bardziej patrzeć, jak wrogowie jadą, bo tak będę grać to. Zniszczony. Nie wiem, czy to można nazwać spawn camping. Szczerze.
No tu już jest... No wyjeżdżają już z respa, nie? Ten S T V M wyjechał. No jakoś daleko. Uhu! Ale mnie uratował. Ja się chyba stąd wycofał, bo... Ja się tak się wycofuję w dymie. Nie trafiłem. Teraz tragiczne przeładowanie, no. I to jest problem. Czy nieraz jak dobrze przymierzą w wieżę, to tylko czołg jest to. Mimo że mamy dobry pancerz, to nie było na tej wieży. Ale pociski chemiczne. No to nie ochronę takie dużo ma te, te pociski. No, S T V. Ale fajnie, dwa kile, dwie asysty. A teraz może wiem, że jest down up tier, ale wezmę tego T czterdzieści cztery sto. No i to jest gorsze, gorszy czołg. No. Więc T czterdzieści cztery, ale jest grywalny, jest grywalny. Jedyny taki duży minus tych czołgów to jest duży koszt naprawy. No. Mam tego Leoparda dwa P L, ale on koszt, ten naprawa tego czołgu kosztuje tyle samo, ile naprawa tego Leoparda. Albo nawet o tysiąc albo dwa więcej.
Znaczy w sensie, że ten więcej kosztuje niż Leopard. No, nawet na bitwę nie dojadę tym czołgiem. Szkoda. Tak chciałem sobie zagrać. No, nie zdążę już. Koniec. No i tak się po... To są wyniki. siedemnaście tysięcy expa, no, pieniędzy. tysiąc expa. No już wiadomo, o czym będzie następny filmik. O B M P jeden i o malutkiej. Najpierw, później drugi, drugi film będzie z tą już wyrzutnią. Tą lepszą. P K K. No i myślę, że to już jest tyle i pokazałem, jak się chyba gra tym czołgiem. T pięćdziesiąt cztery. Może trochę nieumiejętnie, wiem. No, no, za, jeszcze dobrze tym, tym czołgiem nie umiem grać. Na tym battle ratingu. Swój pierwszy czołg radziecki, piąta era. Jedynie mam niemiecką, ale to już jest Leopard dwa P L. To już jest siódma. Te gry się całk-, te rundy się całkowicie różnią. Mają tam trochę wspólnego. No ale no. Jest to takie... No... No chyba każdy rodzaj.
Nie udało mi się też, to bym musiał mieć piątą erę Mausa. Szkoda. No ale dobra, nie będę już o T pięćdziesiąt cztery. Fajny czołg, polecam bardzo. Żegnajcie.
PlayStation.